Dzień dobry, witam z lotniska Midway w Chicago. Śniadanie gotowe i jestem gotowa na następną podróż. Lecę do Morelii ze swoją koleżanką Adrianą i jej siostra czeka na nas już na miejscu. Także lecimy w to samo miejsce, gdzie byłam w zeszłym roku. Teraz będziemy trochę inaczej zwiedzać, jest i trochę inna pora roku, więc będzie trochę innych wrażeń. Tak więc pora zaczynać drogę. Smacznego. Do zobaczenia w Meksyku.
A lot trwał niecałe 4 godziny i już lądujemy na meksykańskiej ziemi. Z Morelii do domu rodzinnego mojej koleżanki Adriany jest jakieś pół godziny drogi. Witam na jej rodzinnym ranczo. Nie ma tutaj co prawda zwierząt, ale są za to owoce, które chciałam Wam właśnie pokazać. Mamy tutaj cytryny, limonki, awokado, takiej odmiany awokado, prawdę powiedziawszy, nie znam. Jest również skomplikowane urządzenie do zbierania awokado. Jest również guawa i granat, a granaty zaraz będę próbowała zrywać. No i udało się. A teraz ranczo z innej perspektywy, a dokładnie z dachu. Jesteśmy w wiosce, w której praktycznie wszyscy się znają. Taka mała mieścina właśnie niedaleko Cuitzeo. Domek jest całkiem spory, a my zajmujemy pierwsze piętro tego domku. Tak jak widać, ściany i podłogi pokryte są płytkami, a to oczywiście dlatego, żeby dom zbytnio się nie nagrzewał, bo w Meksyku, jak to w Meksyku, jest bardzo gorąco. A my niebawem, bo już jutro, wyruszamy w drogę.
Witam w kolejnym dniu. Opuściliśmy ranczo już, a właściwie opuściłyśmy ranczo. Tata mojej koleżanki nas odwiózł i teraz idziemy się spotkać z kierowcą.
A kierowcę pewnie pamiętacie z mojej poprzedniej wizyty w Meksyku, kiedy to zostaliśmy zatrzymani przez policję. Dla zainteresowanych podlinkuję ten film w opisie tego materiału.
Jest i Ricardo, więc ruszamy w drogę. To jest nasz pierwszy przystanek. Miasteczko nazywa się Capula. I teraz tutaj trochę pochodzimy i pozwiedzamy. A Capula, zarówno jak miasteczko docelowe na dzisiejszy wieczór, o którym będzie w następnym materiale, jest sławne z celebracji z okazji Dia de Muertos, czyli Dnia Zmarłych. I właśnie z tego powodu widać tutaj malunki, różnego rodzaju dekoracje oraz pamiątki związane właśnie z Dniem Zmarłych.
Yo me llevé uno, pero me roto la ¿Por qué? En el avión. Pero la era chiquita. And it was for Anna. It was for like this one for Anna, and it broke, so I never gave it to her.
Takie statuetki nazywają się Catrinas. Czyż nie są piękne? Można tutaj również zakupić wyroby z gliny, a my znaleźliśmy miejsce, w którym pan pokazał nam swój sprzęt do wypalania i pokazał nam również, w jaki sposób zdobi gliniane naczynia.
Aquí está, y ya le pone uno así.
Oh, okay.
Y esto también es lo mismo, así.
Tak, pan nam pokazuje, jakie.
Ya con la pintura
Ajá.
y así. Y ya se es como sale así.
Oh. Son los puntitos.
Ajá.
Pan nam pokazuje, jak to się robi tutaj te wyroby z gliny.
Sí, estos ahorita ya cuando ya terminemos de pintar todo eso, le ponemos.
A tutaj już są gotowe wyroby.
A teraz wjeżdżamy już do kolejnego miasteczka. W drodze do miasteczka docelowego jesteśmy w Quiroga. A miasto Quiroga znane jest z carnitas, między innymi. Carnitas, a cóż to takiego? Otóż carnitas to meksykańskie danie, które składa się z wolno pieczonej wieprzowiny doprawianej różnymi przyprawami.
Główny ryneczek w miasteczku wygląda tak.
No i oczywiście obowiązkowo, tak jak w większości miasteczek w Meksyku, również tutaj jest market na otwartym powietrzu, gdzie można zakupić różnego rodzaju pamiątki oraz lokalne wyroby.
Aquí tiene.
Można tutaj również zakupić molcajete, czyli coś podobnego do moździerza, na styl meksykański oczywiście, a w molcajete robi się salsę.
A tutaj widzimy już budki, w których można zakupić wspomniane wcześniej carnitas.
A to właśnie wspomniane przeze mnie wcześniej carnitas.
Ale my w budkach nie jemy, tylko wchodzimy do restauracji. A w żadnej meksykańskiej restauracji nie może zabraknąć salsy. Tutaj mamy również dodatkowo papryczki ostre razem z marchewkami ostrymi oraz limonki jako dodatek do potraw. No i złożyliśmy zamówienie i oto co nam przynieśli. Takie malutkie placuszki, które nazywają się sopes. Są to placuszki zrobione z mąki kukurydzianej, a z fasolą, cebulką i serem, z dodatkiem guacamole, nopales, czyli kaktusy, totopos, czyli po prostu chipsy wykonane z placków tortilli, frijoles, czyli fasola i słynne carnitas, czyli świnka.
Yeah, a ti te tocaron los carnitas de Quiroga. <laughs>
Do tego placki tortilla. Smacznego.
Póngase en su plato porque se va a salir para abajo. A ver,
A my pojedzeni ruszamy dalej w drogę. Nasz kolejny przystanek to Pátzcuaro, ale o tym już w kolejnym materiale.